Klaps na szczęście, sprawdzenie, czy długopisy i ołówki nie zawiodą w decydującej chwili, oczekiwanie, aż wybije godzina 9 i już można zacząć pisać. Dla tysięcy gimnazjalistów wtorek, środa i czwartek upłynęły pod znakiem corocznego egzaminacyjnego maratonu.
W tym roku egzamin gimnazjalny przebiegał tak jak zawsze do tej pory. Przez 3 dni rozpoczął się we wtorek 21, częścią pierwszą humanistyczną. Uczniowie pisali WOS i historię oraz język polski. Dzisiaj mamy część drugą, matematyczno-przyrodniczą.
Czyli ta, którą uczniowie zazwyczaj lubią nieco mniej.
Humanistyczna bardziej, bo jest prościej.
Znaczy polski był na mnie łatwiejszy.
Choć jak się okazuje, w tym roku część humanistyczna wcale taka łatwa nie była. Mimo tego, że z historią i WOS-em większych problemów gimnazjaliści mieć nie powinni, to już język polski mógł im sprawić pewną trudność.
Jeśli chodzi o język polski, to mogę powiedzieć, że to był test na poziomie trudniejszym niż w zeszłym roku. Był bardzo rozbudowany arkusz egzaminacyjny, składał się z trudnych tekstów źródłowych i wyjątkowo w tym roku zamiast rozprawki było opowiadanie.
A drugiego dnia były nauki ścisłe, w tym królowa nauk matematyka. Nic więc zatem dziwnego, że spora część gimnazjalistów była mocno zdenerwowana i wcale się z tym specjalnie nie kryła.
Dobre, tylko trochę stresujące.
To jest stres.
Ostatniego dnia egzaminacyjnego maratonu gimnazjaliści zmierzyli się z testem z języka obcego na poziomie podstawowym i rozszerzonym. Większość wybrała język angielski. Wyniki tegorocznego egzaminu będą znane w czerwcu.